Cześć, witam na moim dniu zabiegowym. Mam na fotelu 22-letniego pacjenta. Jest to osoba bardzo aktywna fizycznie, z nadpotliwością stóp. U naszego pacjenta mamy potwierdzone zakażenie Trichophyton rubrum. Do tej pory zakażenie obejmowało wyłącznie stopę i stamtąd pobierałam materiał. Na dzień dzisiejszy już zmiany widać również na płytce paznokciowej. Także będziemy oczyszczali zarówno płytkę paznokciową, jak i podeszwę stopy.
Zaczynam od oczyszczania paznokci frezem kamiennym w technice wet pedicure, czyli pracy z użyciem chłodzącego sprayu wodnego. Dzięki temu ograniczam ryzyko przegrzania płytki, minimalizuję pylenie i zapewniam pacjentowi pełen komfort w trakcie zabiegu. Następnie sięgam po turbinę podologiczną, urządzenie o znacznie większej precyzji niż tradycyjna frezarka. Turbina pozwala mi pracować szybciej, dokładniej i praktycznie bez kontaktu wibracyjnego. No i też minimalizuje ryzyko mikrourazów i zwiększa komfort pacjenta. Paznokcie skracam do fizjologicznej długości i wyrównuję ich powierzchnię frezem. Do opracowania podeszwy stosuję preparat Hornex, który rozluźnia połączenia keratynowe w zrogowaciałej warstwie naskórka. Dzięki temu mogę usunąć zrogowacenia bez podrażnienia skóry i jednocześnie przygotowuję ją do lepszego wchłaniania preparatów leczniczych. To szczególnie ważne przy zakażeniach grzybiczych, gdzie nadmierne rogowacenia utrudnia skuteczną terapię poprzez ograniczenie po prostu wchłanialności preparatów. Po zakończeniu oczyszczania skóra jest przygotowana do dalszego leczenia. W tak opracowanym obszarze preparaty przeciwgrzybicze mogą wnikać głębiej i działać skuteczniej, a tym samym terapia przyniesie szybszy efekt.
Jesteśmy już po zabiegu, mamy oczyszczoną skórę. Palce międzypalcowe ma bardzo mocne pęknięcia i też ma tam nadkażenie, w związku z tym włożyłam mu taką siateczkę z maścią cynkową, to jest też nowość na rynku, którą stosuje się właśnie przy nadkażeniu. Można międzypalcowo, można też owinąć całą stopę. Na dzień dzisiejszy zabieg kończymy. Pacjent otrzyma receptę, żeby zacząć tutaj działać, w związku z tym, że jest to dość, dość mocne nadkażenie, które cały czas postępuje i widzimy się za 4 tygodnie.